Mario czy ty wiesz kim okaże się twój syn twój mały chłopiec Mario czy ty wiesz że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć czy ty wiesz że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr że Życie temu, kto Tobie życie dał? Mario, czy Ty wiesz, że pewnego dnia Przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy Ty wiesz, że ten brum ma Wybawić nas od złego? Czy Ty wiesz, że Twój chłopiec już Niebiańskie ścieżki znasz, że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz. Ma Ślepemu wzrok, głuchemu pieśń, złemu życia dar. Chromemu krok, niememu pieść, przynosi Chrystus Pan. Mario, czy Ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki Twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia On rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie On pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma ja. Ja jest. Dziękuję.